A w dzisiejszym odcinku między innymi Jakub Wikłacz bojowo nastawiony na kolejną walkę, Szymon Kołecki zdecydował w sprawie swojej przyszłości, Michał Materla otwarty na rewanż z Pudzianowskim, Różal ocenia nowe pokolenie zawodników M M A, włodarz Fame M M A wbija szpilkę w jednego z szefów K S W. Lubisz polską kuchnię? Sprawdź nową pozycję w menu od partnera kanału Maczfit, czyli Catering Polish Comfort, a przy użyciu naszego kodu M M A trzydzieści pięć odbierzesz aż trzydzieści pięć procent zniżki. Mateusz Gamrot od lat trenuje na Florydzie w klubie American Top Team. Jego głównym szkoleniowcem jest tam Mike Brown, który nie kryje, że ceni sobie współpracę z Polakiem. Po tym jak Gamrot wrócił do U S A, Mike Brown napisał na Instagramie: Gamrot wrócił na Florydę. Energia na sali będzie niezwykle silna z jego sportową intensywnością rodem z Polski. Dobrze cię mieć tu ponownie. Michał Oleksiejczuk przebywa w Las Vegas, gdzie na macie U F C Performance Institute szlifuje formę do najbliższej walki, która odbędzie się ósmego lutego. Rywalem Polaka będzie Marc-André Barriault. Przed zbliżającą się konfrontacją Oleksiejczuk napisał w serwisie X: Husarz jest gotowy, żeby pokazać światu swoją siłę. Czekam z niecierpliwością. To będzie świetny pojedynek. W kolejnym wpisie można natomiast przeczytać: Z dnia na dzień czuję się coraz lepiej. Jedyne, o czym marzę, to dać wam epicki pojedynek i włożyć w niego całe swoje serce. Czuję, że mój czas nadchodzi. Już siódmego lutego Jakub Wikłacz stoczy drugą walkę w klatce organizacji U F C. Podczas gali w hali Apex w Las Vegas Polak stanie do rywalizacji z Muinem Gafurowem. W rozmowie z Patrykiem Prokulskim dla T V P Sport Wikłacz przed wylotem do U S A powiedział, że jest świetnie przygotowany na to, co może w klatce pokazać jego rywal.
Też pojawiałem się na takich eventach, połączyłem to fajnie wszystko, więc, więc fajnie, no spełniam się w różnych dyscyplinach, aczkolwiek pełen fokus na przygotowaniach i, i czuję się bardzo mocno przygotowany pod tą walkę, naprawdę czuję konkretny pik i znowu jakie przeskoczenie levela z poprzedniej walki na to już się czuję w ogóle fenomenalnie, więc, no więc nie mogę się doczekać samego pojedynku, naprawdę jestem zajarany, ta, ta przygoda w U F C trwa i, i wiem, że ona będzie tylko pikować w górę. Jestem bardzo zadowolony, że już teraz wyjeżdżam i to już jest taki okres, gdzie czuję się przygotowany, gdzie zostały ostatnie szlify, waga i będę mógł się już niedługo zaprezentować w klatce U F C.
Wikłacz został zapytany również o to, czy jeśli wygra, to ma już w głowie pomysł na rzucenie jakiegoś wyzwania w klatce.
W naszej walce.
To skoro mówimy o, o mocnym, dobrym tempie, no to twoja pierwsza walka w tym roku siódmego lutego, więc jest spory potencjał, myślę, na to, żeby, żeby w tym roku zrobić trzy walki w U F C. Czy taki jest plan?
Oczywiście, jeżeli zdrowie mi na to pozwoli, jeżeli po każdej walce będę mógł też szybko wrócić, zawsze też potrzebuję jakiegoś takiego okresu, wiadomo, roztrenowania w ciągu roku, ale myślę, że jest szansa i na trzy, i na cztery walki. No zobaczymy, jak to się potoczy.
Najważniejsze jest zdrowie i wiadomo, ta nuta sportowego szczęścia. Myślę, że jak to będzie, to, to i uda się cztery walki zrobić.
E, Wspomniałeś o tym e, na początku rozmowy, że jak będziesz wygrywał, to się pojawią coraz mocniejsze nazwiska, coraz wyżej w- wyżej w rankingu. E, Tak się zastanawiam, czy w twojej głowie na przykład ta druga wygrana potencjalna, e, to już jest moment, żeby rzucać jakiś call-out, żeby mieć przygotowane nazwisko w głowie, które ty po prostu masz przygotowane na, i, i rzucisz w klatce, jeśli wygrasz.
Na pewno będzie jakiś call-out, na pewno jest, jest coś gdzieś tam w głowie przygotowane, bo człowiek zawsze też o tym też pomyśli i, i zobaczymy. Wszystko, wszystko się okaże w klatce. Myślę, że takie, takie rzeczy to będą ważne po, po podniesieniu gdzieś tam tej mojej ręki w górę i, i, i wtedy, wtedy jest też dobre flow, może nie takie flow jak tutaj u, u mojego kolegi Igora Włodarczyka. Zresztą tam myślę, że bym na pewno dostał jakąś karę <laughs> za wyskoczenie w taki sposób z klatki, ale na pewno, na pewno coś będzie i, i na pewno chcę też być barwnym zawodnikiem i, i, i myślę, że możecie na to liczyć, że będę takim zawodnikiem.
Mateusz Rębecki ostatni raz walczył w U F C dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Podczas gali U F C trzysta dwadzieścia jeden zmierzył się z Ludowitem Kleinem i przegrał pojedynek na punkty. Walka była jednak tak efektowna, że zawodnicy zostali nagrodzeni bonusami. Łukasz Orzeł, menadżer Rębeckiego, w programie Octagon Live został zapytany o powrót Mateusza do klatki.
Tak. Ogólnie zgłosiliśmy gotowość, koniec, końcówka maja, końcówka kwietnia, maj. No i zobaczymy, no, czekam, wrócił już Mateusz do treningów. Jeszcze musimy parę tam e, raportów medycznych dostarczyć, bo było dość długie zawieszenie po ostatniej walce. No i zobaczymy co. U F C bardzo lubi Mateusza i jestem sam ciekaw, co teraz, co teraz, bo już nie ma za bardzo też takich, no, no nie wiem, gwarantów e, w tej, w tej dywizji, tak, w, te, w tych okolicach, w których teraz jesteśmy, bo troszkę spadliśmy w rankingach, także ciekaw jestem, jak to się, jak, jakie nazwisko dostaniemy i w którą stronę U F C będzie nas kierunkowało.
Francis Ngannou zadebiutował w organizacji P F L dziewiętnastego października, zdobywając mistrzowski pas w walce z Renanem Ferreirą. Od tamtej pory nie pojawił się już w klatce. Prezes P F L John Martin w rozmowie z serwisem M M A Fighting przyznał, że obecnie nie ma jeszcze ustalonych dalszych planów dotyczących Ngannou. Na razie nie mam nic do ogłoszenia w sprawie Francisa. Jeśli pojawi się walka, która będzie miała sens dla Francisa i P F L, to ją zorganizujemy. Wciąż nad tym pracujemy. Kiedy będzie coś do ogłoszenia, to to ogłoszę. Wiem, że to nie jest satysfakcjonujące, ale w takim miejscu właśnie jesteśmy. Aleksander Volkanovski walczy dla U F C od dwa tysiące szesnastego roku. W oktagonie stoczył siedemnaście pojedynków i czternaście z nich wygrał. W rozmowie dla Paramount popularny Volk powiedział, co jest jego największym osiągnięciem w U F C. Wiele osób myśli, że moim największym osiągnięciem w U F C było zdobycie mistrzostwa. To jednak nie jest to. Największym osiągnięciem jest to, że od czasu debiutu do wejścia na szczyt cały czas pozostałem sobą. Proces poznawania mnie przez ludzi był powolny. Nawet gdy zostałem mistrzem, ludziom zabrało trochę czasu, aby mnie zrozumieć, ale to cały czas byłem ten sam ja.
Podczas gali U F C trzysta dwadzieścia pięć, która odbyła się trzydziestego pierwszego stycznia w Australii, Benoit Saint-Denis pokonał Dana Hookera przez T K O w drugiej rundzie pojedynku. Po walce Saint-Denis powiedział w wywiadzie w klatce, że będzie mistrzem U F C. Dajcie mi p***ny pas, jestem gotów. Francuz zwrócił się również do Armana Tsarukiana. Arman, mówisz, że jesteś pretendentem numer jeden. Jestem tu po to, żeby zająć twoje p***ne miejsce. Podczas gali U F C trzysta dwadzieścia cztery, która odbyła się dwudziestego czwartego stycznia w Las Vegas, Paddy Pimblett starł się z Justinem Gaethje, ale musiał uznać jego wyższość na pełnym dystansie mistrzowskiego pojedynku. Tydzień po pojedynku Pimblett w nagraniu zamieszczonym w mediach społecznościowych przyznał, że czuje się już dobrze i dodał: jutro wracam do treningów. Ludzie myślą, że będę musiał zrobić sobie przerwę do końca roku, ale tak nie jest. Zmierzam zawalczyć tego lata. Pimblett przyznał też, że liczy na to, iż w przyszłości będzie miał jeszcze okazję zrewanżować się Gaethjemu, chociaż zdaje sobie sprawę, że Amerykanin jest blisko końca kariery. Mam nadzieję, że zdobędzie pełnoprawny tytuł pokonując Ilię i mam nadzieję, że uda nam się zmierzyć raz jeszcze, bo w ostatniej walce było kilka rzeczy, które mnie wkurzyły, ale to już przeszłość, nic nie da się zrobić. Wiele się nauczyłem z tej przegranej walki. Niedawno pojawiły się informacje na temat powrotu do rozmów pomiędzy organizacją K S W a Szymonem Kołeckim. Kontrakt byłego ciężarowca z organizacją Babylon M M A dobiegł bowiem końca i nie wiadomo było, jak będzie wyglądać dalsza droga Kołeckiego. Teraz organizacja Babylon M M A poinformowała, że Szymon Kołecki będzie dalej rywalizował w jej klatce. Szymon Kołecki zostaje w Babylon M M A. Mistrz olimpijski zdecydował o swojej przyszłości. Kolejną walkę Kołecki stoczy dwudziestego siódmego marca na gali Babylon M M A pięćdziesiąt siedem w Ciechanowie. Legenda polskiego M M A, Michał Materla, ponownie zawalczy przed własną publicznością w Szczecinie. Jego rywalem podczas gali Oktagon osiemdziesiąt sześć będzie niemiecki zawodnik Christian Jungwirth. Wydarzenie odbędzie się w sobotę, jedenastego kwietnia, w Enea Arenie. Pojedynek zostanie stoczony na zasadach Underground Rules. W limicie wagowym do osiemdziesięciu dziewięciu kilogramów i potrwa maksymalnie pięć rund po trzy minuty. Formuła Underground Rules dopuszcza zmodyfikowane techniki w stójce i została stworzona, aby zwiększyć tempo walki, agresję oraz widowiskowość starć. W rozmowie z dziennikarzem kanału M M A Rocks Materla powiedział:
Tego, że miałem okazję walczyć wiele lat w Szczecinie, walczyłem chyba tylko dwa razy, więc bardzo się cieszę, że będę miał po raz kolejny okazję zaprezentować się przed swoją publicznością, przed swoimi przyjaciółmi, przed swoją rodziną. Wzrusza mnie to, intryguje, a zarazem podnieca, że, że akurat będzie się to działo u mnie w mieście, przy okazji w akurat gali, którą będę miał okazję wprowadzać do naszego kraju, więc czuję tylko ogromne, ogromną mobilizację i chciałbym się zaprezentować z jak najlepszej strony i po prostu pokazać, że jeszcze jestem w stanie mimo swojego stażu w tym sporcie wzbudzać duże emocje i, i powodować to, że ludzie będą oglądać tą walkę na stojąco.
Podczas wywiadu dziennikarz zapytał Michała Materlę, na jakim etapie znajduje się jego proces o odszkodowanie od Skarbu Państwa za niesłuszne aresztowanie oraz zniszczenie wizerunku. Legenda M M A odpowiedziała:
Jest bardzo zaawansowany, ale na razie póki co pozostawię to bez komentarza ani bez opowiadania o tym wszystkim, bo, bo to jest po pierwsze dla mnie bardzo emocjonalna sprawa, po drugie ona jest w trakcie załatwiania, więc w momencie, kiedy ona się zakończy, wtedy pozwolę sobie poinformować opinię publiczną, jak to się skończyło.
Salahdine Parnasse w podcaście Jab Live został zapytany o możliwych rywali w K S W i wskazał trzy konkretne nazwiska. Francuz przyznał, że w formule M M A chętnie stanąłby do obrony pasa kategorii piórkowej w starciu z tymczasowym mistrzem Patrykiem Kaczmarczykiem. Jest także otwarty na rewanż o tytuł wagi półśredniej z Adrianem Bartosińskim. dwudziestoośmiolatek z dużym entuzjazmem mówi również o potencjalnym pojedynku bokserskim z Mamedem Chalidowem. Co ciekawe, żaden z wymienionych zawodników nie ma obecnie zakontraktowanej walki. Kontrakt Parnasse'a z K S W wygasa w maju, jednak sam zawodnik na razie unika jednoznacznych deklaracji dotyczących ewentualnego przejścia do U F C. Z kim chcielibyście zobaczyć w następnej walce podwójnego mistrza z Francji? Dajcie znać w komentarzach. Podczas gali X T B K S W sto piętnaście, która odbędzie się dwudziestego pierwszego lutego w Lubinie, Sebastian Przybysz stanie do obrony pasa wagi koguciej. Jego rywalem będzie Witalij Jakymenko. Przed zbliżającą się konfrontacją Przybysz w rozmowie dla K S W powiedział: na pewno bardzo mocny zawodnik, przyglądam mu się od dawna. Wiem, że jest dobrym fighterem, ale ja cały czas progresuję i tak jak on mówi, że nowa fala nadchodzi, ja uważam, że też cały czas się rozwijam. Cały czas staję się lepszy. Chłopacy z Warszawy bardzo mnie dociążają. Także wchodzi najnowsza wersja najmocniejszego Sebastiana Przybysza, jaki kiedykolwiek był w tej klatce. Mistrz dodał również, on mówi, że król nadchodzi, ale król cały czas tutaj jest. Musi spróbować mi odebrać pas, który po walce i tak będzie dalej wisiał na moich biodrach. Patryk Kaczmarczyk w mocnych słowach wypowiedział się o sytuacji związanej z Danielem Rutkowskim po jego wyjściu z aresztu. Aktualny tymczasowy mistrz kategorii piórkowej w K S W stwierdził, że jest zażenowany brakiem Rutka w największej organizacji M M A w Polsce.
O Gromdzie nie wiedziałem, no, to nie ten, wiedziałem, że tam coś, to czy tak, ja ogólnie myślałem, że wezmą go na K S W w Radomiu. Ja bym tak zrobił, bym był, wiesz co, włodarzem K S W, to bym od razu cyk, Rutek wychodzi, no to le, bierzemy go na galę w Radomiu, wiesz. Nie wiem, czy była propozycja, nie, wiesz, no nie, jakoś tam nie, nie, nie kumplujemy się z Rutkiem, nie, nie gadamy, widziałem się z nim, tylko powiedziałem, że dobrze go widzieć, wiesz, już, już tutaj między nami. Yy, I tyle, no, ta walka w Gromdzie, ja myślę, że to będzie jakiś jednorazowy wyskok i zaraz wróci do M M A i uważam, że K S W powinno po niego sięgnąć, bo to jest mocny zawodnik kategorii piórkowej. Wiesz, ta kategoria nie jest jakaś teraz super bogata w K S W, także każdy tak mocny zawodnik to jest na, na wagę złota moim zdaniem i, i jego miejsce jest w K S W i wierzę, że, że tam trafi.
Z tego co tak
Tymczasowy mistrz K S W dodał.
To jestem, powiem Ci, trochę zażenowany, że nie zgadzają się na angaż Rutka, a pokazują Prime M M A, yy, gdzie Jaś Kapela wychodzi z tatuażem Jan Paweł drugi małe dzieci, nie? No to...
tutaj będziemy musieli wypikać na pewno.
No ale to słuchaj, jeżeli ty musisz tutaj wypikać, a oni pokazują takiego zwyrodnialca z takim tatuażem, no to wiesz, dlaczego Rutka mają nie pokazywać, nie? Czy Rutek, wiesz, nie, dopóki nie jesteś skazany, jesteś niewinny. Koniec.
Michał Boxdel Baron w zupełnie inny sposób postrzega Martina Lewandowskiego i Macieja Kawulskiego. W programie o freak fightach na kanale sportowym włodarz Fame M M A podzielił się swoją opinią.
Maciej Kawulski znowu się nie zgodził z tymi słowami Martina i mówił, że czasami lepiej pewnych słów nie wypowiadać.
No to... Tak. Ale bo Maciek to jest zajebisty ziomal, nie? Wiesz, o co chodzi? To jest normalny...
Był przecież u nas na gali, jak Casio bił się z Wrzoskiem, pamiętam.
Tak. No Maciej Kawulski to jest bardzo, to jest, to jest wizjoner.
Fame dwanaście.
On y, biznesowo też jakby dywersyfikuje swoje pieniądze, idzie tam w filmy, robi zajebiste filmy, te o gangsterach też. Więc y, i, i zobacz, i tam ludzie na przykład nie mówią o promocji kryminalnych, tak mimo że cała Polska, jak zostałem gangsterem, zobaczyła. W każdym razie piękne filmy, y, piękny mózg. Y, myślę, że on w ogóle gdzieś tam też wspierał tą galę z A J-em troszeczkę, bo widziałem, że gdzieś tam jakiś taki sznyt Kawula był, nie?
Wrócił, wrócił do promocji. Mhm.
No a Martin Lewandowski ciągle, wiesz, jakiś ból dupy, tu coś nie tak, tu coś, taki, kurwa, jak mam wrażenie, że po prostu przez wejście Fame na rynek ten człowiek troszeczkę zrobił tak, nie wiem, jakieś dwa kroki do tyłu i zaczął w kącie po prostu taką fru- wylewać frustrację, wiesz?
Wróćmy jeszcze do tematu Michała Materli. Były zawodnik K S W bez chwili wahania odniósł się do kwestii potencjalnego rewanżu z Mariuszem Pudzianowskim. Legenda polskiego M M A nie zamyka drzwi przed ponownym starciem z byłym strongmanem. Na kanale In The Cage Materla powiedział wprost:
Przez jakiś czas dochodziły do nas plotki o tym e, oktagonie w, może odbyć się rewanż z Mariuszem Pudzianowskim. Czy zaakceptowałbyś taką walkę?
Mało tego, żebym zaakceptował taką walkę, to bym ją podjął nawet dzisiaj, jeżeli by była taka możliwość.
No tak. A jak?
Jestem gotowy, jestem cały czas w treningu, co by się nie działo. Ja nie trenuję dlatego, że ja muszę, ja trenuję, bo ja to kocham i dlatego jestem gotowy na jakiekolwiek wyzwania, oczywiście kwestia dogadania szczegółów.
Marcin Różalski gościł na kanale sportowym, gdzie w obszernym wywiadzie poruszono wiele wątków, w tym temat młodego pokolenia M M A. Niewątpliwie Marcin był i w dalszym ciągu pozostaje jednym z największych wojowników w historii polskich sportów walki. Z pewnością stoi w jednym szeregu choćby z Michałem Materlą. Jednak w tym gronie nie ma zbyt wielu przedstawicieli młodego pokolenia. Tak przynajmniej twierdzi sam były mistrz K S W. W dzisiejszych czasach jest mnóstwo, mnóstwo wspaniałych sportowców, ale tylko garstka wojowników. Roszczeniowość zawodników. On nie weźmie z tym walki, bo ma pięćdziesiąt gramów nadwagi. On nie weźmie z tym walki, bo sponsor odzieżowy, bo sponsor dietetyczny, bo to, bo... Nie było psychologów, psychoterapeutów, psychologów sportowych i tak dalej, i tak dalej. Jak złamałem sobie rękę i przyszedłem do domu, to wziąłem liście babki, obłożyłem. Dzisiaj te pokolenia wspaniałych sportowców jest roszczeniowe. Tego nie, tego nie, tu ble załamanie, bo przegrał.